Nazywam się George White i mieszkam przy Kingsway. Blok, w którym znajduje się moje mieszkanie, liczy dziesięć pięter. Ja zamieszkuję szóste piętro. Wracając z zakupów, nie miałem zwyczajnie siły, żeby iść po schodach. Wszedłem do windy, lecz niechcący nacisnąłem dwa razy przycisk jeden. Jak już wspomniałem, blok, w którym mieszkam, ma dziesięć pięter. Chciałem usunąć to, co nacisnąłem, lecz na próżno. Ku mojemu zdziwieniu winda zaczęła jechać w górę. Odczuwałem spore zdenerwowanie, porównywalne do tego, kiedy pierwszy raz publicznie występowałem z moim zespołem. Winda zatrzymała się, a ja wylądowałem w bardzo dziwnym miejscu. Wyglądało na opuszczone i na pewno nie zaglądano tutaj często. Naprzeciwko siebie miałem stare drewniane drzwi. Stanąłem przed nimi i po chwili zastanowienia nacisnąłem klamkę. W niedużym pomieszczeniu było tylko dosyć dużych rozmiarów lustro. Podszedłem bliżej, odkładając zakupy na bok. Na jego obramowaniu dużymi literami było napisane Zwierciadło Urmingard. Na pozór zwykłe lustro powodowało u mnie niepokój. Dłonie zaczęły mi się pocić, a ja cały się trzęsłem. Chciałem oderwać wzrok od tego przedmiotu, ale mimo szczerych chęci nie byłem w stanie tego zrobić. Po chwili w lustrze dostrzegłem coś dziwnego. Nie było to moje odbicie. W zwierciadle widziałem przechadzających się ludzi. W ułamku sekundy obraz zmienił się i na miejsce spokojnych ludzkich istnień wskoczył płonący Big Ben. Obraz zmieniał się co parę sekund. Widziałem wybuchy atomowe, wojny, epidemie czy sceny kanibalistyczne. Ostatnią rzeczą, jaką ujrzałem, to koniec naszego świata. Dostrzegłem masę ludzkich szczątek. Ludzkość była jedną wielką pustynią. Na ręce samoistnie zrobiła mi się rana w kształcie krzyża. Straciłem przytomność. Obudziłem się dopiero w szpitalu. Zapytacie się zapewne, jak się tam dostałem, prawda? Bardzo chciałbym zaspokoić waszą ciekawość, ale sam nie znam odpowiedzi na to pytanie. Pomyślałem wtedy, że prawdopodobnie zemdlałem w sklepie, a ludzie znajdujący się tam zadzwonili po karetkę. Pomyślałem też, że całe zdarzenie z lustrem było tylko snem. Po paru dniach zostałem wypisany ze szpitala. W domu podczas kąpieli zauważyłem ranę przypominającą kształtem krzyż. Mojego przerażenia nie dało się opisać, ale na to też znalazłem wytłumaczenie.
Wmówiłem sobie, że podczas upadku w sklepie musiałem upaść na coś ostrego i stąd ta rana, a jej kształt to tylko przypadek. Położyłem się spać z myślą o lepsze jutro. Wstałem jak zwykle o dziewiątej, zjadłem śniadanie i przed pracą postanowiłem obejrzeć wiadomości. Nie spodziewałem się tego, co zobaczyłem. Każda stacja telewizyjna trąbiła o spłonięciu Big Bena. W telewizorze ukazał mi się ten sam obraz, co w pamiętnym zwierciadle Urmingard.